Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszym webinarium. Na dzisiejszym spotkaniu będziemy rozmawiać o produkcie nowym, który od niedawna jest dostępny w ofercie naszego programu regionalnego, mianowicie o pożyczce na rewitalizację. Ja nazywam się Monika Biel, pracuję w Głównym Punkcie Informacyjnym Funduszy Europejskich w Krakowie. Zaprezentuję Państwu pierwszą część spotkania, a więc podstawowe zasady ubiegania się o wsparcie, przedstawię warunki, jakie trzeba spełnić, typy projektów, które można realizować oraz podmioty, które w ogóle o wsparcie mogą wnioskować. W drugiej części spotkania drugi specjalista z naszego punktu informacyjnego, pan Bartłomiej Gonciarz, odpowie na Państwa pytania. Ja zachęcam do aktywnego słuchania i do aktywnego udziału również. Pytania możecie Państwo zadawać już teraz i w trakcie prezentacji, pisząc maila na adres pytania@umwm.pl. Zaczynajmy więc. Środki, o których rozmawiamy w dniu dzisiejszym, tak jak wspomniałam na samym początku, pochodzą z naszego programu regionalnego, który wspiera rozwój całej Małopolski. Pieniądze, które zostały ulokowane na rewitalizację, znajdują się w osi 11 naszego programu. Na samą obsługę i zarządzanie tym projektem, który ma na celu wspieranie w formie zwrotnej, a więc preferencyjnych pożyczek unijnych, działania rewitalizacyjne, przeznaczono ponad 30 milionów euro. W tym działaniu wspieramy przede wszystkim projekty inwestycyjne, infrastrukturalne, które mają na celu przyspieszyć rozwój tych terenów, które do tej pory były zaniedbane, być może niedoinwestowane i na których jednocześnie występowały różnego rodzaju problemy społeczne. Inwestujemy po to, żeby polepszyć sytuację tych terenów i niwelować wcześniej zidentyfikowane problemy społeczne. Jak to faktycznie wygląda, czyli krótko mówiąc, co musiało się stać, żeby Państwo teraz mogli wnioskować o środki? Zacznijmy od samego początku. Otóż instytucja zarządzająca naszym programem, a więc Zarząd Województwa Małopolskiego, przy pomocy Urzędu Marszałkowskiego przekazał w zarządzanie środki pożyczkowe w ramach szerszego projektu, projektu Małopolskiej Pożyczki, Bankowi Gospodarstwa Krajowego. Jest to instytucja finansowa, która u nas w naszym regionie pełni funkcję tak zwanego menadżera funduszy. Następnie Bank Gospodarstwa Krajowego w drodze otwartej procedury przetargowej wyłonił tak zwanych pośredników finansowych. W naszym regionie jest to konsorcjum dwóch instytucji otoczenia biznesu, też z dość ugruntowaną pozycją na rynku, prężnie się rozwijających i wspierających rozwój Małopolski. Jest to Małopolska Agencja Rozwoju Regionalnego oraz Samorządowe Centrum Przedsiębiorczości i Rozwoju z Suchej Beskidzkiej.
Mówię o tym dlatego, że tak naprawdę Państwo jako podmioty zainteresowane ubieganiem się o pożyczkę unijną będziecie finalnie wnioskować i składać swoje formularze, dokumentację projektową do tych właśnie instytucji, a więc nie do zarządu, nie do Urzędu Marszałkowskiego, nie do BGK, ale właśnie do Małopolskiej Agencji Rozwoju Regionalnego bądź Samorządowego Centrum Przedsiębiorczości i Rozwoju. Dlaczego w ogóle taki projekt został uruchomiony? Jak wszyscy doskonale wiemy, tego typu działania to są inwestycje bardzo kosztochłonne, wymagające dużych nakładów finansowych, w związku z czym po to, żeby wspierać większą liczbę projektów, zdecydowano się na uruchomienie oprócz dotacji również mechanizmów wsparcia zwrotnego, które są o tyle korzystne, że pieniądze są w ciągłym obiegu, w związku z czym możemy wesprzeć większą liczbę takich projektów. Dostęp do środków jest stały, to oznacza, że wnioski możecie Państwo składać już w tym momencie na bieżąco. Nabór wniosków jest otwarty, wnioski są oceniane w kolejności wpływu. Kolejna preferencja to jest to, że mamy prostą procedurę ubiegania się o środki, na pewno prostszą niż ta, która obowiązuje w przypadku projektów dotacyjnych o podobnym charakterze. To jest mniejsza liczba dokumentów, mniejsza liczba warunków, które trzeba spełnić, aby taką pożyczkę otrzymać. To, że mamy mniejszą liczbę dokumentów i mniejszą liczbę kryteriów, które podlegają weryfikacji, wpływa na to, że proces oceny takich formularzy aplikacyjnych jest szybszy niż w przypadku dotacji. To wpływa automatycznie też na szybsze uruchomienie środków i szybszą możliwość realizacji inwestycji. Kolejną preferencją jest oczywiście oprocentowanie, które jest korzystniejsze niż to, które mogliby Państwo spotkać w bankach komercyjnych. Jak ono faktycznie wygląda, powiem za moment. Oczywiście każdy wnioskodawca jest traktowany indywidualnie, to znaczy indywidualnie oceniana jest sama inwestycja, czyli przedsięwzięcie, które chcecie Państwo zrealizować. Indywidualnie oceniani jesteście również Państwo pod kątem zdolności spłaty takiej pożyczki. Spłacać oczywiście pożyczkę należy terminowo, w terminach określonych w umowie o dofinansowanie, ale występują tutaj pewne mechanizmy, które to również Państwu mogą ułatwić, między innymi możliwość zawnioskowania o karencję w spłacie. O tym też powiem w dalszej części prezentacji. Kto może ubiegać się o wsparcie, czyli krótko mówiąc, jakie podmioty mogą wnioski o wsparcie pożyczkowe na rewitalizację składać? Ten katalog podmiotów jest naprawdę bardzo szeroki. Zaczynamy od samorządów, związków również jednostek samorządu terytorialnego oraz ich stowarzyszeń. Ze wsparcia mogą korzystać także jednostki organizacyjne JST, które posiadają osobowość prawną. Wniosek może złożyć również instytucja kultury typu muzeum, typu filharmonia, typu dom kultury. Osoby prawne i fizyczne, które są organami prowadzącymi szkoły oraz placówki oświatowe. Mamy też partnerów społecznych i gospodarczych, w tym w szczególności zachęcamy organizacje pozarządowe typu stowarzyszenia, typu fundacje. Wsparcie jest oferowane także i dostępne dla kościołów i związków wyznaniowych, a także ich osób prawnych.
Środki <clears throat> mogą być też przeznaczone na realizację projektów realizowanych przez spółdzielnie mieszkaniowe, wspólnoty mieszkaniowe, towarzystwa budownictwa społecznego. Dostępne są również dla parków narodowych, parków krajobrazowych, lasów państwowych i jego jednostek organizacyjnych. Mamy też możliwość skorzystania ze wsparcia przez inne jednostki sektora finansów publicznych, o ile posiadają osobowość prawną, a więc mogą być odrębnymi podmiotami praw na rynku publicznym. Szkoły wyższe, a więc uczelnie. Mamy też przedsiębiorców. To jest dość istotne, dlatego że nie mówimy tylko o firmach z sektora mikro, mała, średnia firma, ale także duzi przedsiębiorcy są uprawnieni do wnioskowania. No i oczywiście administracja rządowa. Wiemy, kto może składać wnioski, zastanówmy się, na jakie typy inwestycji. Tutaj zakres jest bardzo podobny do tego, który można było realizować z projektów dotacyjnych, ale w pewnym elemencie jest również szerszy. Na czym polegają różnice i jak to wygląda? Możemy przede wszystkim realizować takie projekty, które polegają na budowie, przebudowie, rozbudowie, modernizacji bądź adaptacji obiektów infrastrukturalnych, takich, które będą przeznaczone na cele społeczne. Czym są te cele społeczne? Mogą one obejmować na przykład takie typy obiektów i takie typy placówek, które oferują wsparcie dzienne dla dzieci i młodzieży. To mogą być żłobki, to mogą być przedszkola, to mogą być szkoły, to mogą być także świetlice, na przykład świetlice środowiskowe. Wspieramy także obiekty rekreacyjne, czyli te, które służą aktywnemu wypoczynkowi. To są boiska, to są place zabaw, to są ścieżki zdrowia. Mamy wreszcie obiekty infrastruktury kultury, muzea, teatry, domy kultury i obiekty, w których są świadczone usługi aktywizacji społecznej i zawodowej mieszkańców, na przykład zakłady aktywności zawodowej czy centra integracji społecznej. Możemy wesprzeć też obiekty wielofunkcyjne. One często pojawiają się w różnego rodzaju gminach, tak zwane multicentra, w których łączone są różne funkcje społeczne. Możemy też finansować innego rodzaju działania, jeżeli tylko prowadzą do ożywienia gospodarczego na rewitalizowanych terenach, na przykład zagospodarowanie przestrzeni na cele gospodarcze. Kolejny typ projektu to też zagospodarowanie przestrzeni publicznej na cele społeczne. Pod tym pojęciem mogą się kryć parki, place, skwery, no ale także ścieżki rowerowe. Możemy też modernizować i przeprowadzać renowację budynków użyteczności publicznej, dzięki którym poprawi się ich estetyka zewnętrzna, czyli będą piękniejsze. Możemy też w tym zakresie realizować inne elementy inwestycyjne, takie, które dotyczą choćby modernizacji energetycznej, a więc takie, które mają na celu poprawę efektywności energetycznej danego budynku, jeżeli tylko będzie wynikało to z audytu energetycznego przeprowadzonego przez podmiot do tego uprawniony, zgodnie z zasadami określonymi w regulaminie przyznawania wsparcia. Pamiętajmy o tym, że wtedy taki audyt energetyczny będzie załącznikiem do dokumentacji.
Możemy też modernizować i przeprowadzać renowację części wspólnych w wielorodzinnych budynkach mieszkalnych. Co się pod tym pojęciem kryje? Odnowienie elementów strukturalnych budynku, takich jak dachy, fasady, okna, drzwi w fasadzie, klatki schodowe, korytarze i co istotne windy. I tutaj również jest możliwy do realizacji ten element związany z modernizacją energetyczną, jeżeli tylko konieczność jej przeprowadzenia będzie wynikała z audytu, który będzie stanowił załącznik do dokumentacji projektowej, czyli wniosku o pożyczkę. Oprócz tego, że mamy możliwe do realizacji te typy projektów, o których powiedziałam wcześniej, typy, które można łączyć, to również elementem projektu mogą być takie działania, które poprawią dostępność do rewitalizowanych obiektów i terenów. Przykładowo budowa, przebudowa, rozbudowa i modernizacja podstawowej infrastruktury komunalnej jest możliwa w tym zakresie, żeby zapewnić dostęp tym obiektom i tym terenom, które są rewitalizowane, do tych usług. Mówimy tutaj o sieciach, o urządzeniach wodociągowych, gazowych, kanalizacyjnych, sieci elektrycznej, sieci ciepłowniczej, telekomunikacyjnej, a więc zakres jest stosunkowo szeroki. Możemy też budować, przebudowywać, rozbudowywać i modernizować infrastrukturę drogową, jeżeli tylko uzasadnimy, że poprawi to dostępność do rewitalizowanych obiektów i terenów. Elementem projektu może być również zakup nieruchomości niezabudowanej bądź zabudowanej, ale jest to limitowane zgodnie z zasadami przyznawania wsparcia w projektach unijnych do 20% wartości pożyczki. Nie zapominajmy też o warunkach brzegowych, które występują horyzontalnie w całej sferze dotyczącej rewitalizacji. Niezależnie od tego, czy mówimy o dotacjach, które były dostępne w innych działaniach, czy o tym projekcie pożyczkowym, o którym rozmawiamy dzisiaj, wsparcie mogło być przyznane wyłącznie na taki projekt, który wcześniej został wpisany do programu rewitalizacji. Taki program rewitalizacji opracowywała gmina, gdzie wyznaczała obszar rewitalizacji i gdzie finalnie wskazywane były projekty istotne z punktu widzenia kompleksowej realizacji projektów rewitalizacyjnych, procesów rewitalizacyjnych. Taki program rewitalizacji, który był stworzony przez gminę, musiał być następnie zaakceptowany przez zarząd naszego województwa i wpisany do specjalnego wykazu. Był to wykaz programów rewitalizacji gmin naszego województwa. Taki wykaz jest dostępny na naszej stronie internetowej, jest to strona programu rpo.malopolska.pl. Ze strony głównej wchodzimy w zakładkę o programie, a następnie klikamy w opcję dotyczącą rewitalizacji. Pamiętajmy też o tym, o czym mówiłam na samym początku, mimo że wspieramy działania inwestycyjne, to ich realizacja ma przyczyniać się do niwelowania czy rozwiązywania problemów społecznych różnego rodzaju, które występują na tych właśnie obszarach. Jest to bardzo istotne w tych projektach.
Oprócz tego, że nie możemy sfinansować takiego projektu, który nie wynika z programu rewitalizacji, nie możemy też finansować inwestycji w infrastrukturę ochrony zdrowia. Na te cele mieliśmy przeznaczone osobne środki w innej osi naszego programu, osi 12. Oczywiście zasadnym jest to, że nie finansujemy wydatków, które nie są związane bezpośrednio z celem inwestycji. Nie możemy też finansować inwestycji, które już zostały zakończone. Nie możemy dopuścić do podwójnego finansowania na projekcie, czy refinansowania jakichkolwiek innych pożyczek bądź kredytów, czy spłaty innych zobowiązań publicznoprawnych. Wszystkie ograniczenia i wyłączenia w tym zakresie znajdziecie Państwo w regulaminie przyznawania wsparcia. Przejdźmy wreszcie do parametrów pożyczki, bo już wiemy kto, wiemy na jaki zakres może ubiegać się o wsparcie. Zastanówmy się nad tym, co faktycznie można otrzymać. Mówimy oczywiście o mechanizmach zwrotnych, a więc jest to preferencyjna pożyczka unijna. Minimalna wartość takiej pożyczki, o jaką można się ubiegać, to 300 tysięcy złotych, maksymalna wartość 15 milionów złotych. Jak Państwo widzą, również większe inwestycje mogą być realizowane z pomocą tego funduszu pożyczkowego. Maksymalny okres spłaty z uwagi na charakter inwestycji i również na wielkość środków, która jest dostępna, została określona na 20 lat. Karencja, o której wspomniałam na samym początku, może wynieść maksymalnie 6 miesięcy. To jest ten okres, kiedy możemy nie spłacać części kapitałowej z raty. Pamiętajmy o tym, że nie wpłynie nam to finalnie na maksymalny okres, na który pożyczka została zaciągnięta. Jakie są kolejne preferencje i to, co Państwa najbardziej interesuje? Przede wszystkim oprocentowanie. Oprocentowanie, które jest stałe, stałe w skali roku, stałe przez cały okres obowiązywania czy spłaty pożyczki. Jest ono również preferencyjne, czyli udzielane na warunkach korzystniejszych niż to, które jest rynkowe. Pożyczka może być udzielona bez pomocy publicznej, z pomocą de minimis bądź z pomocą publiczną, w zależności od charakteru inwestycji. Na ten moment oprocentowania, które występują, macie Państwo zaprezentowane na slajdzie. Połowa stopy referencyjnej NBP, czyli 0,75% dla tych projektów, w których pomoc publiczna nie wystąpi. I oprocentowanie, które jest równe stopie referencyjnej NBP, na ten moment 1,5% dla wszystkich z Państwa, którzy spełnią definicję przedsiębiorcy w rozumieniu przepisów unijnych, czyli będziemy mieć projekty objęte pomocą. Nie spotkacie się Państwo z tytułu udzielenia takiej pożyczki z dodatkowymi kosztami, a więc nie ma dodatkowych opłat, marż prowizji za udzielenie bądź obsługę takiego projektu pożyczkowego. Z pewnością jest to dodatkowa korzyść, która może zachęcać do ubiegania się o wsparcie w tej właśnie formie.
Jak wygląda ubieganie się o wsparcie krok po kroku? Oczywiście cała dokumentacja, która jest niezbędna do złożenia, przygotowania, jest dostępna na stronach poszczególnych pośredników. Dane kontaktowe będziemy mieć na końcu prezentacji. Pamiętajmy o tym, że taka dokumentacja wraz z regulaminem jest dostępna online, więc nie powinno być problemów z jej pozyskaniem i wypełnieniem. Nie zapominajmy o warunku brzegowym, który został wskazany w prawym górnym rogu prezentacji, mianowicie aby w ogóle móc ubiegać się o wsparcie, złożyć wniosek, który byłby pozytywnie rozpatrzony, projekt musi być wcześniej ujęty w programie rewitalizacji, który był opracowywany przez poszczególne gminy. Jeżeli ten pierwszy warunek jest spełniony, wypełniacie Państwo stosowną dokumentację, wniosek oraz załączniki, w tym też dokumentację techniczną dotyczącą warunków realizacji przedsięwzięcia. Taki wniosek jest poddawany wstępnej analizie merytorycznej i ocenie przedsięwzięcia przez poszczególnych pracowników, specjalistów w tych dziedzinach, w tych dwóch instytucjach, które są pośrednikami finansowymi, w Małopolskiej Agencji Rozwoju Regionalnego bądź Samorządowym Centrum Przedsiębiorczości i Rozwoju. Równolegle z taką oceną przeprowadzana jest także wizytacja w miejscu inwestycji, w tym, gdzie planowana będzie realizacja projektu, po to, żeby sprawdzić, czy te informacje, które Państwo wskazaliście w dokumentacji w trakcie ubiegania się o pożyczkę, są faktycznie zgodne ze stanem faktycznym. Kolejny etap to jest analiza ekonomiczno-prawna, między innymi sytuacji ekonomicznej państwa jako wnioskodawcy. Ona jest już dokonywana przez stosownie powołaną do tego celu komisję. Określane są finalne warunki wypłaty pożyczki, jeżeli doszłoby do jej udzielenia. Natomiast samą decyzję o udzieleniu pożyczki podejmuje zarząd danej instytucji, danego pośrednika finansowego, albo MAR-u, albo Samorządowego Centrum Przedsiębiorczości i Rozwoju. Ta decyzja dokonywana jest w oparciu o wyniki tych pierwszych analiz z poprzednich etapów, ale także na podstawie własnej oceny takiego wniosku. Taka decyzja jest decyzją ostateczną. Kiedy pożyczkę się udziela? Po pierwsze wtedy, kiedy faktycznie zostanie sprawdzone, że na taki cel, który Państwo opisali we wniosku, wsparcie może zostać przyznane, a po drugie też w takiej sytuacji, w której spełnicie Państwo warunki dostępowe do pożyczki, czyli pozytywnie zostanie oceniona Państwa zdolność kredytowa, spełnią Państwo pozostałe wymogi formalno-prawne, wskażą Państwo adekwatne do wielkości pożyczki formy zabezpieczeń tej pożyczki. No a w przypadku, kiedy będziemy mieć do czynienia z pomocą publiczną bądź pomocą de minimis, możliwe będzie wsparcie po uznaniu, potwierdzeniu zgodności tego wsparcia z właściwymi przepisami, które regulują te rodzaje pomocy.
Po wydaniu decyzji macie Państwo możliwość oczywiście podpisania umowy inwestycyjnej. W niej zostaną określone wszystkie parametry pożyczki, w tym też Państwa prawa, obowiązki i zasady spłaty. Środki zostaną Państwu wypłacone dopiero po ustanowieniu stosownych zabezpieczeń. Wypłata środków w zależności od tego, jak Państwo sami zawnioskują w formularzu pożyczkowym, może się odbyć jednorazowo albo w stosownie określonych transzach. Musimy pamiętać jedynie o tym, że środki muszą zostać wypłacone do 360 dni od podpisania umowy. Następnie na wydatkowanie środków mamy 180 dni. Możemy zawnioskować o przedłużenie tego okresu o kolejne 90 dni, licząc od wypłaty całości środków. Po wydatkowaniu środków, po realizacji inwestycji musimy liczyć się z tym, że pożyczka musi być rozliczona. Musimy rozliczyć pożyczkę bądź ewentualny wkład własny, jeżeli występuje w związku z warunkami pożyczki. Mamy na to kolejne 180 dni. Możemy zawnioskować o przedłużenie tego terminu również o 90 dni od wypłaty. Musimy się liczyć również z tym, że środki muszą być wydatkowane zgodnie z procedurami, które występują przy wydatkowaniu środków unijnych, bo mimo że jest to pożyczka, to dalej mówimy o pieniądzach publicznych. Musimy się również liczyć z tym, że może się pojawić w miejscu realizacji inwestycji bądź w naszej siedzibie kontrola poprawności wydatkowania tych środków. Przez cały ten okres już będziemy regulować powoli nasze zobowiązania, więc spłacać terminowo zaciągniętą pożyczkę, ewentualnie korzystać z okresu karencji przez określony czas. Tak wygląda w skrócie, krok po kroku realizacja projektu. Jeżeli są Państwo zainteresowani, jeżeli Państwo uznajecie, że te warunki są dla Państwa korzystne, a inwestycja będzie opłacalna i jest warta pozyskania środków unijnych na jej realizację, będzie wartościowa, zachęcam do kontaktu bezpośredniego z poszczególnymi instytucjami finansującymi, które są w dyspozycji środków, które mają w dyspozycji środki pożyczkowe. Tak jak wspomniałam, jest to Małopolska Agencja Rozwoju Regionalnego. Polecam wejść na stronę instytucji www.marr.pl. Tam znajdziecie Państwo wszystkie dokumenty. Podobnie z drugą instytucją, Samorządowym Centrum Przedsiębiorczości i Rozwoju Suchej Beskidzkiej. Tu adres strony www.funduszemalopolska.pl. Jeśli chodzi o projekt i jego podstawowe zasady, to właściwie tyle. Ja ze swojej strony chciałabym Państwa jeszcze zachęcić do odwiedzania głównych portali rozprowadzających po funduszach europejskich. Portalu Funduszy Europejskich, który jest dostępny na stronie funduszeeuropejskie.gov.pl, portalu funduszemałopolska.pl, no i oczywiście w szczególności do strony naszego programu regionalnego www.rpo.malopolska.pl. Zachęcam do śledzenia bieżących wydarzeń, ale także szkoleń i warsztatów, które organizują nasze punkty informacyjne.
Poza tymi aktywnościami zachęcam również do bieżącego kontaktowania się z naszymi punktami, z naszym punktem krakowskim, ale także pozostałymi lokalnymi punktami informacyjnymi. Porady można uzyskiwać podczas konsultacji bezpośrednich, telefonicznie oraz mailowo. Zachęcam do kontaktu z Chrzanowem, Tarnowem, Nowym Sączem i Nowym Targiem. Bardzo Państwu dziękuję za tę część. Po krótkiej przerwie wracamy z odpowiedziami na Państwa pytania. Drugą część poprowadzi kolega. Dziękuję.
Dzień dobry, witam Państwa w drugiej części naszego webinarium. Nazywam się Bartłomiej Gonciarz i odpowiem Państwu na pytania, które spłynęły na naszą skrzynkę mailową. Pytanie pierwsze. W ramach projektu przewidujemy modernizację energetyczną budynku. Jakie wymogi powinien spełniać audyt, który musimy załączyć do wniosku? Drodzy Państwo, oczywiście taki audyt musi być sporządzony przez audytora energetycznego, musi być sporządzony zgodnie z przepisami powszechnie obowiązującego prawa. Regulamin przyznawania wsparcia pożyczki wskazuje konkretną podstawę prawną, jest to stosowne rozporządzenie ministra infrastruktury. No i oczywiście audyt taki musi opisywać profil budynku, poziom zużycia energii, wskazywać konkretne rozwiązania technologiczne, organizacyjne, które przyczynią się zarówno do zmniejszenia zużycia energii, jak i zwiększenia efektywności energetycznej takiego budynku. Więc tutaj te kwestie musimy mieć na uwadze przy sporządzaniu właśnie audytu energetycznego. Czy po podjęciu decyzji o przyznaniu pożyczki można wnioskować o zmianę tej kwoty? Oczywiście co do zasady istnieje taka możliwość, niemniej jednak musimy mieć na uwadze, że zmiana taka będzie wymagała ponownego rozpatrzenia wniosku pożyczkowego. Pytanie trzecie. Kiedy na projekcie wystąpi pomoc publiczna lub pomoc de minimis? Była o tym mowa w pierwszej części naszego webinarium. Oczywiście, drodzy Państwo, jeżeli chodzi o pomoc publiczną, to tutaj jest badany konkretny przypadek, konkretny projekt, konkretny zakres rzeczowy. Pomoc publiczna oczywiście wystąpi, jeżeli zaistnieją przesłanki, na podstawie których pomoc publiczna jest udzielana. Pomoc publiczna na pewno wystąpi, jeżeli wnioskodawca w związku z realizowanym projektem w ramach pożyczki spełni definicję przedsiębiorstwa w rozumieniu przepisów unijnych, niezależnie od jego formy prawnej, od jego statusu. Regulamin przyznawania wsparcia również wyraźnie wskazuje, że pomoc publiczna musi wystąpić, jeżeli w rewitalizowanym obiekcie ponad 50% powierzchni jest wykorzystywane pod działalność, przepraszam, 15% powierzchni jest wykorzystywane pod działalność gospodarczą, więc wtedy też obligatoryjnie pomoc publiczna może wystąpić.
Natomiast, drodzy Państwo, pożyczki bez pomocy publicznej są przyznawane w momencie, gdy nie grozi to zakłóceniem konkurencji lub gdy nie zakłóca konkurencji na rynku, zgodnie z artykułem 107 ustęp 1 Traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej. No i oczywiście, jeżeli chodzi o pomoc publiczną, to tutaj rodzaj pomocy publicznej, intensywność pomocy publicznej jest określana przez pośrednika finansowego, oczywiście, który ma na względzie zakres rzeczowy naszej inwestycji. Kolejne pytanie, czy pożyczkę można spłacić wcześniej? Tak, oczywiście istnieje taka możliwość i nie wiąże się to z żadnymi innymi dodatkowymi opłatami. Kolejne pytanie, co się stanie, jeżeli po zrealizowaniu projektu pojawią się trudności ze spłatą takiej pożyczki? No oczywiście musimy mieć na uwadze, że teoretycznie taka sytuacja może mieć miejsce, więc wtedy pożyczkobiorca jak najszybciej musi powiadomić o takowych trudnościach pośrednika finansowego, z którym zawarł umowę, no i jednocześnie musi wskazać sposoby rozwiązania tych trudności, no i później dwie strony muszą tutaj znaleźć rozwiązanie. I pytanie ostatnie, czy wnioskując o pożyczkę muszę mieć przygotowany szczegółowy budżet przedsięwzięcia? Drodzy Państwo, tak, musi być taki budżet przez nas sporządzony, z tego względu, że my wnioskując o pożyczkę, wnioskujemy o konkretną kwotę, na konkretny zakres, na konkretny cel. Także tutaj musi być to sporządzone. Natomiast również musimy mieć na uwadze, iż będziemy dysponować też innymi dokumentami, które zagwarantują nam prawidłową realizację naszego przedsięwzięcia w ramach pożyczki na rewitalizację. Także tutaj pytania, które spłynęły, odpowiedzieliśmy na nie w tej drugiej części. Jednocześnie chciałbym zaprosić Państwa już na kolejne webinarium, które odbędzie się 24 maja i będzie dotyczyło również pożyczek na efektywność energetyczną w sektorze mieszkalnictwa. Także zachęcamy spółdzielnie mieszkaniowe, wspólnoty mieszkaniowe, TBS-y, jednostki samorządu terytorialnego. Bardzo ciekawa forma wsparcia w ramach naszego regionalnego programu operacyjnego właśnie na zwiększenie efektywności energetycznej w budynkach. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne webinarium. Do widzenia.